Dla babcia, no zamknę, żeby było elegancko. W dzisiejszym moim vlogaczku nieregularnym będzie, zapraszam Was na poradnik pstryk. Jak zrobić motylka? Żeby zrobić motylka, trzeba mieć zrywkę. No to ja mam. Potrzebna nam będzie również gumka recepturka. Też posiadam. No i teraz tak. Robimy tak. To jest zrywka. Prawda? Bierzemy zrywkę tak. Tak ją robimy. To są skrzydełka motylka. No i teraz musimy to zabezpieczyć wszystko gumką recepturką, ponieważ motylek pozbawiony gumki i tak zabezpieczamy gumką recepturką i rozpościeramy skrzydełka motylkowi. No i motylek jest gotów do latania. Także popróbujcie. Mały PS-ik. Wiem, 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 że zrywka to B, bo to plastik. A czego mam robić motylka? Z tektury, z papieru? No przecież lasy też trzeba chronić, prawda? A oprócz tego z papieru to byłby chrząszcz, a nie motylek. A ja chciałam zrobić motylka. No, to tyle. Natomiast nie wiem, czy wiecie, od czego pochodzi nazwa gumka recepturka. Otóż w prawieku, dawno, dawno temu, lekarstwa robili w aptekach pigularze. I gumkami mocowali receptury, przepisy na robienie lekarstwa. No, pokażę Wam, to tak troszkę wyglądało. Tu jest słoiczek z lekarstwami, a tutaj jest receptura, dokładnie wypisana. I tak to było zrobione. I tutaj myk, gumka, recepturka. I tak się kupowało. Takie słoiczki z gumkami, recepturkami. No, żeby potem można było powtórzyć tę pigułę jeszcze raz, jeżeli będzie potrzebna. No i w ogóle, żeby wiadomo było, o co chodzi, z czego te piguły są zrobione. Potem pigularzy zastąpili aptekarze, z których z kolei wyparli farmaceuci.
No i do dziś oni królują, farmaceuci. Ale jak wszystko na tym świecie, to też może ulec zmianie. Łącznie ze mną i z wami, robaczki. Ale bądźmy jak te gumki recepturki i zawsze bądźmy na czasie. Klop babcia!